Pani doktor wspomniała w referacie, że bardzo ważną rolę tutaj w proteście głodowym odegrał ksiądz Adolf Chojnacki. Jego postać przybliży nam z kolei pani doktor Łucja Marek z oddziału, z oddziału I P N w Katowicach. Temat referatu: ksiądz Adolf Chojnacki jako patriota i kustosz pamięci narodowej. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Tutaj podpowiada, że blisko chyba tak, bo ja generalnie cicho mówię. <laughs> Powinnam zacząć może od takiego wątku. Otóż niedawno popełniłam tekst dotyczący również księdza Adolfa Chojnackiego, ale represji wobec niego. I recenzent, recenzując ten tekst wewnętrznej I P N-owskiej, zaznaczył, że autorka nie ukrywa swojej fascynacji postacią księdza Adolfa Chojnackiego. I w tym momencie sobie uświadomiłam, że rzeczywiście, że rzeczywiście jestem zafascynowana tą postacią w jakimś sensie. Kapłana, duszpasterza, ale też patrioty. Właśnie osoby, która te dwie wartości łączyła i przenikały się i były, żyła tym, po prostu autentycznie żyła, przekazywała te wartości także otoczeniu i środowiskom, w których posługiwała. I to, że głodówka została zorganizowana tutaj, że ksiądz Chojnacki właśnie otworzył się na, na ten protest głodowy, na, na środowisko opozycyjne, też nie jest przypadkiem, myślę, że są właśnie odpowiedzią i są bezpośrednio związane z tymi dwiema wartościami, o których wspomniałam. Te wartości towarzyszyły posłudze duszpasterskiej księdza Chojnackiego na wszystkich parafiach, na których był, ale najbardziej ten patriotyzm i ta troska o zachowanie pamięci narodowej objawił się właśnie tutaj w Bieżanowie, a najbardziej, tak to powinnam zastrzec, najbardziej w Juszczynie, jeszcze bardziej może w Juszczynie. Na poprzednich parafiach, zanim tutaj ksiądz Chojnacki trafił do Bieżanowa, również głosił prawdę o Katyniu. Prawda o Katyniu to była ta prawa, prawda naczelna, której domagał się, o której uświadamiał, którą konsekwentnie na każdej parafii przypominał, że za zbrodnię katyńską odpowiedzialny jest nasz brat, prawda, nasz wschodni brat. Ta, ale również przypominał o postaciach pomijanych w propagandzie komunistycznej i, o, i pomijanych, o tych białych plamach historii. I tak jak wspomniałam, tutaj w Bieżanowie takim było już wspomniane, moja poprzedniczka wspomniała o, o właśnie tych inicjatywach, o tym wątkach niepodległościowych, tych związkach kontynuacji. Dodałabym jeszcze może właśnie odsłonięcie tablicy katyńskiej. dwudziestego pierwszego lipca, prawda, tutaj w, w Bieżanowie została odsłonięta pierwsza w Krakowie. Ja gdzieś znalazłam w literaturze, w polemikach informację, że pierwsza w Polsce, tego nie udało mi się potwierdzić. Z całą pewnością pierwsza w Krakowie tablica upamiętniająca właśnie ofiary w Związku Radzieckiej ofiary właśnie tej tragedii katyńskiej. Dzień później, dwudziestego drugiego lipca, również tutaj na cmentarzu zostały złożone prochy z pól bitewnych, z zrywów niepodległościowych, począwszy od, od tych miejsc właśnie od Konfederacji Barskiej, aż po, po właśnie drugą wojnę światową. To głoszenie, głoszenie prawd historycznych, przypominanie o związkach zwłaszcza wiary, wiary z patriotyzmem było bardzo silne tutaj w posłudze księdza Chojnackiego. Bardzo mocno akcentował, że nigdy w historii Polski nie było narodu bez kościoła i nie było kościoła bez narodu. To mocno zawsze się przenikało i tożsamość Polaka, polskości nasza jest związana z naszą wiarą, z Bogiem. W trudnych sytuacjach dziejowych zawsze ta siła do walki o niepodległość czerpana była z wiary. I, i te prawdy właśnie w jego kazaniach non-stop były bardzo mocno artykułowane. Ale ten patriotyzm, te prawdy historyczne, te przypominane wątki, one były bardzo mocno zawsze osadzone również w kontekście um, prawdy ewangelicznej. To nie było oderwane od siebie. To była często też taka nauka społeczna Kościoła głoszona przez księdza Adolfa. Zapomniałam o prezentacji. Tutaj dzięki uprzejmości obecnego wśród nas pana Zbigniewa Galickiego dysponuję zdjęciami, które mogą nam tutaj postać księdza Adolfa przypomnieć. Tą działalność, te, te dwie wartości, Bóg i, Bóg i Ojczyzna, widzieliśmy na tym sweterku, który, który właśnie dla mnie jest taka charakterystyka księdza Adolfa. Bóg i Ojczyzna. Te prawdy głosił w Bieżanowie, ale także był obecny na mszach za ojczyznę w Mistrzejowicach. Był jednym z tych tak zwanych trzech muszkieterów, prawda, tutaj krakowskich. Tutaj mamy katyńską ikonę Matki Boskiej Katyńskiej, która również tej głodówce, temu okresowi towarzyszyła. I wspomniana już tablica katyńska wmurowana w lipcu osiemdziesiątego piątego roku. Należy zwrócić uwagę na datę, dwudziestego pierwszego lipiec, później dwudziestego drugiego. To też data nieprzypadkowa. To już w Juszczynie, ale czytałam jedno z kazań właśnie księdza Chojnackiego, gdzie on podkreśla, że my też świętujemy dwudziestego drugiego lipca, ale świętujemy go inaczej niż rzecznik prasowy na przykład, że dla nas to jest taka data jak Targowica. I prawda, tutaj podejmując tematy patriotyczne, podejmując białe plamy z historii, mówiąc o nich, nieprzypadkowo mówię o nich właśnie w takich datach, aby pokazać, że to nie jest niepodległość, ten dwudziestego drugiego lipca, że musimy pamiętać o tych wątkach innych i o tych pomijanych i fałszowanych przez propagandę komunistyczną.
Wspomniałam, prawda, że Juszczyn to jednak jest to miejsce, w którym najbardziej ta działalność patriotyczna księdza Chojnackiego się ujawniła. Być może też dlatego, że przeczytam Państwu, może to będzie najlepszy komentarz, słowa biskupa Pieronka, które wypowiedział na pogrzebie księdza Chojnackiego. Nie był łatwym współpracownikiem, bo zawsze wiedział, czego chce. To nie było wiadomo nawet czasem jego przełożonym, którzy widzieli sytuację raczej w pewnej syntezie, trochę z góry. On widział ją od dołu, raczej od ludzi, którzy przeżywali dramaty czasem obce wielkim syntezom, dokonywanym według kalkulacji długofalowej. On widział konkret, dramat, potrzebę, której trzeba było zaradzić już, nie czekając, aż ci na górze się dogadają. Umiał upomnieć się o ludzkie prawo w warunkach, kiedy to było bardzo niebezpieczne i groziło odwetem, niebagatelną zemstą, ale po prostu śmiercią. Brak zrozumienia uznał za zesłanie do Juszczyna, coś tak jak na Syberię. Ale Bóg ma swoje drogi i ma swoje racje. Jak to się stało, że ten niespokojny duch znalazł właśnie tu, wśród parafian Juszczyna, miejsce, w którym poczuł się bezpiecznie, w którym znalazł życzliwość, wsparcie, gdzie poczuł się jak w, u siebie w domu, mimo że tu właśnie zdecydowano się na zamach na jego życie. Niepojęte są drogi Bożej Opatrzności. Chyba właśnie tu poczuł, że może się realizować jako człowiek i kapłan, że może na własną odpowiedzialność podejmować decyzje ryzykowne, ale ważne. W momencie, kiedy ksiądz Chojnacki przyszedł, przybył do Juszczyna, ta parafia liczyła około dwóch i pół tysiąca mieszkańców. S B przeprowadziło taką mm, analizę socjologiczną, sto procent wierzą-, dziewięćdziesiąt, przepraszam, dziewięć procent wierzących, jeden świadek, sto procent dzieci uczęszczających na katechezę, w ge-, w większości osoby żyjące z uprawy ziemi, także z chałupnictwa, niezaangażowane politycznie, raczej stroniące od, od takiej tematyki. I ta sytuacja zmieniła się po przyjściu księdza Jerzy-, po, po przyjściu księdza Adolfa Chojnackiego. Ksiądz Adolf Chojnacki zaczął właśnie od tych nauk takich patriotycznych i to bardzo wstrząsnęło tą, tą społecznością. Otworzyło jak gdyby oczy i wyrwało z pewnego letargu. Słyszałam wypowiedzi właśnie osób, mieszkańców tej społeczności, którzy mówili, że myśmy byli w takim amoku, w takim, takim letargu. W zasadzie obchodziło nas takie codzienne, tylko bieżące życie. Nie interesowaliśmy się polityką, historią, nie wiedzieliśmy, co to Katyń. W momencie, kiedy ksiądz Chojnacki przyszedł, zaczął o tym mówić, otwierały się oczy, otwierała się też taka potrzeba i ten duch patriotyczny rósł w tej społeczności. Jeden właśnie z, jeden z mieszkańców wspomniał, że pierwsze kazanie, które usłyszał księdza Chojnackiego, było tak mocno nacechowane takimi wątkami patriotycznymi, a jednocześnie ksiądz Chojnacki powiedział takie zdanie, że kapłan, który nie głosi prawdy, jest podobny do Judasza.
I mieszkaniec dodał, pierwszy raz z ust kapłana słyszałem takie słowa i te słowa mną bardzo wstrząsnęły i spowodowały, że właśnie wiedziałem, że ten kapłan jest autentyczny, że on głosi prawdę, on ma tę sobie charyzmę zarówno prawdę ewangeliczną, jak i tą prawdę, prawdę historyczną. Tak jak w Bieżanowie wspomniałam o tych prawdach historycznych, odkłamywaniu historii, tak samo również tutaj w Juszczynie ksiądz Chojnacki miał taką ideę upamiętniania ważnych wydarzeń, faktów, postaci poprzez tablice pamiątkowe wmurowywane przy, na dzwonnicy kościoła przy Juszczynie. Pierwsza z tych tablic została odsłonięta dwudziestego drugiego lipca osiemdziesiątego siódmego roku przez Annę Walentynowicz i ta tablica została ufundowana przez środowiska niezależne, tutaj niepodległościowe Małopolski. Pewien paradoks może tylko dodam, myślę, że on będzie też ta, szerzej będzie omawiany przez kolejnego prelegenta. Prawda, Państwo doskonale wiedzą, że za księdzem Chojnackim do Juszczyna powędrowała całe środowiska niepodległościowe, prawda, tutaj i K P N, i Solidarność, i, i Głodujący, i tak dalej. I ta mała, taka bardzo peryferyjna wioska urosła do rangi takiego dużego środka opozycyjnego, kolejnego na mapie, z którym Służba Bezpieczeństwa i władze musiały sobie, starały się poradzić, <laughs> co, co jednak nie, nie wychodziło. Odsłonięcie tej tablicy katyńskiej mamy osiemdziesiąty siódmy rok i już w roku, w roku następnym pojawiają się na tej wspomnianej przeze mnie dzwonnicy kolejne, kolejne tablice. I zasługa też w tym dużej mierze, jak ksiądz Chojnacki sam to wspomniał w jednym z kazań, była pana doktora ówczesnego Antoniego Lenkiewicza, historyka, prawnika, który jest tutaj na pewno Państwu doskonale znany, również w, w Mistrzejowicach był bardzo częstym gościem. Gdy przed każdą uroczystością wmurowania danej tablicy, te uroczystości były poprzedzane, przepraszam, po poświęceniu ksiądz Chojnacki na ogół wygłaszał kazanie i w tym kazaniu, jak czytam te kazanie, to mam wrażenie, jakbym słuchała wykładu historycznego. Naprawdę, bardzo mocno osadzonego, tak jak wspomniałam, w, w, w duszpasterstwie, w przypominaniu o wartościach tutaj naszej tożsamości narodowej, polskości, ale jednocześnie też właśnie pewnej ciągłości historycznej. Konfederatów, na przykład gdy była odsłaniana tablica konfederatów barskich w roku osiemdziesiątym ósmym, to w tym kazaniu ksiądz Chojnacki pokazał ciąg niepodległościowy, że to nasze dążenie właśnie do wolności, te zrywy zaczęły się przy Od właśnie konfederatów barskich przez kolejne postacie, wydarzenia historyczne, aż po nasze czasy. My jesteśmy spadkobiercami konfederatów barskich. Tak widział również naszą historię, nasze zadanie, że na inny sposób, ale również w tej sytuacji mamy walczyć o, o wolność. Tutaj jeszcze właśnie jedna z tablic, rok wcześniej odsłonięta, poświęcona, poświęcona pamięci Józefa Piłsudskiego. Oczywiście te wszystkie uroczystości były bardzo mocno inwigilowane przez Służby Bezpieczeństwa. Ze zdjęć operacyjnych udało się tylko takie dwa odnaleźć, reszta niestety się nie zachowało. Głoszone słowo, tablice, ale także edukacja poprzez tutaj podziemne wydawnictwa, broszury, publikacje. To również towarzyszyło tej takiej, powiedzielibyśmy, edukacji historycznej. Wspomniana już przeze mnie właśnie tablica poświęcona Konfederacji Barskiej, odsłonięta w roku osiemdziesiątym osiemdziesiątym ósmym. I kolejna z tablic w tym samym roku, dwudziestego drugiego lipca, poświęcona Świętu Niepodległości, czyli jedenastego listopadowi, z takim komentarzem na dole, tutaj jest chyba mało widoczny, ten dzień nadejdzie. osiemdziesiąty dziewiąty rok, na dzwonnicy przy kościele w Juszczynie pojawiły się tablice poświęcone Kurasiowi, Józefowi Kurasiowi, pseudonim Ogień, i Janowi Sałopatkowi, pseudonim Orzeł. Dziś powiedzielibyśmy żołnierzom wyklętym. W tym okresie jeszcze w osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, nawet w tej społeczności juszczyńskiej uważanym za bandytów. Ksiądz Chojnacki również bardzo tutaj mocno odkłamywał tą, tą prawdę o, o żołnierzach wyklętych, o partyzantach, o powstańcach, tych powiedzielibyśmy właśnie tych okresu powojennego. Już w osiemdziesiątym siódmym roku, na pierwszego listopada, na cmentarzu juszczyńskim pojawiły się dwie mogiły symboliczne, poświęcone właśnie tym dwóm postaciom. Oczywiście tutaj interwencja również władz administracyjnych Służby Bezpieczeństwa była, co nie zraziło księdza Chojnackiego i te mogiły po usunięciu nocą zostały i tak na nowo odnowione, usypane. I już wtedy, w osiemdziesiątym siódmym roku, czyli rok po przybyciu do Juszczyna, ksiądz Chojnacki właśnie spokojnie tłumaczył i wyjaśniał, kim był ogień, kim był orzeł, kim był orzeł.
Nie wybielał też tych postaci, nie pomijał wątków dotyczących czy to pracy w U B Ognia, ale tłumaczył właśnie trudne uwarunkowania i sytuację, w jakiej, w jakiej znaleźli się po drugiej wojnie światowej. I, i mocno zwracam uwagę, że dzisiaj w inny sposób interpretujemy, inną wiedzę mamy, ale dla tych osób to była ogromna taka rewolucja historyczna, bo jak gdyby dowiadywali się nowych faktów o postaciach, które poprzez propagandę komunistyczną uważali tylko za po prostu bandytów. I druga z tablic upamiętniająca właśnie Jana Sałapatka. Zastanawiałam się, skąd też taka silna, ten silny taki patriotyzm, gdzie są korzenie tego patriotyzmu i księdza Chojnackiego, tego, tego zawołania Bóg i Ojczyzna. W jednym, powiedzieliśmy, dzięki Służbie Bezpieczeństwa, zachował się stenogram kazania księdza Adolfa. Stenogram kazania wygłoszony czternastego lutego osiemdziesiątego ósmego roku w kościele właśnie parafialnym w Juszczynie. Troszeczkę w innym kontekście niż ten tutaj właśnie upamiętniający pewne wydarzenia, fakty z historii. Otóż ten wątek pewnie się pojawi w kolejnym referacie. Skruszony taki juszczyński szaweł, funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa ujawnił prawdopodobny zamach na księdza Adolfa. Panie doskonale ten wątek, prawda, pamiętają. Ksiądz Chojnacki dużo na ten temat właśnie też mówił. I to, co, co padało już wcześniej, co tutaj ksiądz Palmowski przypominał, że y, Kościół był otwarty na wszystkich, prawda, że nie było tej, tej nienawiści, widział człowieka. I ksiądz Chojnacki również. On zawsze na, y, pierwsze co witał y, braci, którzy zostali tutaj nasłani przez Służbę Bezpieczeństwa, i witał ich duchu miłości, mówił, żeby czuli się tutaj, jak, żeby odczuli ten ducha patriotyzmu, żeby może też jak gdyby w tą społeczność weszli. I w momencie właśnie, kiedy ten, ten fakt został planowanego zamachu ujawniony, ksiądz Chojnacki bardzo też modlił się za pana Sulkę i polecał go pamięci i wsparciu osób tej społeczności juszczyńskiej. I to kazanie było poświęcone temu wątkowi. Odczytał wtedy list właśnie pana Sulki do niego skierowany i powiedział tak. Znając mechanizmy działania tej instytucji, zdecydowanie się na taką rzecz, to trzeba, kochani, jakiegoś wielkiego przeżycia wewnętrznego, to trzeba docenić. Krzywda krzywdą, nie tyleśmy od systemu dostali, ale system nie myśli za to żałować, a ten człowiek żałuje i dlatego trzeba mu pomóc. I dalej w tym, w tym kontekście tego systemu tych krzywd powiedział: Być Polakiem to zobowiązuje, to bardzo zobowiązuje. Być Polakiem to znaczy być wolnym, a jeżeli nawet w niewoli, to nie zniewolonym wewnętrznie. Ja zostałem zmobilizowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Miałem trzynaście lat. Pomyślicie, jak to? Nie pod broń, nie pod mundur, ale ja, ja się czułem zobowiązany do walki o polskość, która mnie urzekła już w latach okupacji jako dziecko. Ja wtedy trzynaście lat miałem, rodziców Polaków i Polaków nauczycieli i młode, otwarte oczy na to, co się wokoło działo. I ja to wszystko przeżywałem i nie mogłem być inny niż byłem i nie mogłem być inny niż jestem. To były lata tak zwanego wyzwolenia. Wyzwalali nas wtedy z wszystkiego, co się dało wyzwolić. Z zegarków, z rowerów, żywności, odzieży, ze wszystkiego. I ograbiali nas z wolności. I to było najboleśniejsze. Przecież już ja, kochani, w czasie okupacji, i tylko skończę to, były dni, kiedy człowiek nic do ust nie wziął, ale to tak nie bolało, jak ograbienie już z wolności, już po wyzwoleniu po czterdziestym piątym roku. To tak nie bolało wtedy. Wtedy to w czterdziestym piątym roku zacząłem na serio wierzyć, że to, co opisywał w czasie okupacji Goniec Krakowski, to było takie czasopismo wydawane przez kolporterów, ale w tym czasie, ale w tym Gońcu Krakowskim olbrzymie kolumny nazwisk pomordowanych przez bolszewików w Katyniu. Wtedy tak niektórzy mówili, no prowokacja niemiecka. Tak myśleliśmy, ale gdy się patrzyło na to wszystko, to się zaczęło dziać po czterdziestym piątym roku, to nam te martwe kolumny nazwisk zaczęły pulsować życiem, krzywdą, krwią polską. Wierzyłem, że to była prawda. Dziś, dziś już nie wierzę, że to była prawda. Ja wiem, że to była prawda. I w dalszej części ksiądz Chojnacki opowiada, jak Sowieci wyzwalali jego rodzinną miejscowość. Opowiada o gwałtach, o tym, czego był świadkiem, jak to mocne piętno na nim wywarło. I to go, jak wspomniał, zostałem zmobilizowany do walki o polskość. I myślę, że właśnie też ta, ten, wspomniałam o Katyniu, prawda, że to była taka mocna prawda przekazywana przez księdza Chojnackiego, artykułowana. Myślę, że to też ma związek z tym jego wyznaniem, które, które tutaj przytoczyłam. I na koniec również tylko zakończę słowami właśnie księdza Chojnackiego. Podsumowując jak gdyby swoją działalność, swoje życie powiedział: czułem się zawsze Polakiem, jako Polak i równocześnie polski ksiądz uważałem, że powinienem robić to, co robiłem. Narażałem się nie, niejednokrotnie, ale czyniłem to z obowiązku kapłańskiego i dlatego, że jestem Polakiem. Życia nie, za, nie zmarnowałem, nie przegrałem, a gdyby przyszło mi je powtórzyć, nic, by nie, nic bym nie wykreślił z tego, co było, szedłem tą samą drogą, którą szedłem.
Od dwa tysiące drugiego roku jest przyznawana nagroda Kustosza Pamięci Narodowej. I taki mój postulat do środowiska właśnie stowarzyszenia, że moim zdaniem ksiądz Chojnacki ze względu na to właśnie przekazywanie praw historycznych, strzeżenie ich, ja tylko musnęłam ten temat, był kustoszem pamięci narodowej w tym okresie, kiedy to było bardzo trudne. Dziękuję.